Witam serdecznie, kochani. Przed Wami iście prawdziwie królewskie pudełko edycji specjalnej od Pure Beauty. Kosztowało mnie prawie 300 zł, ale tym razem kupowałam je zupełnie świadomie, znając zawartość. No i uznałam, że muszę go mieć. Przejdźmy więc szybciutko do jego zawartości. Tu mamy kartę produktową. I może pierwszy produkt, na którego się załapałam, jest to komplet biżuterii firmy Wezi, zrobionej specjalnie dla Akademii Kobiet, której założycielką jest Monika Lichota i był z nią ostatnio live. Piękna sakiewka, w której znajdują się kolczyki o takim samym znaczku Wenus, który ma w sobie tutaj taki, o ile dobrze zrozumiałam panią Monikę na live'ie, jest to kamień rubin. I znalazłam taką informację, że rubin jest kamieniem obfitości i dynamizmu. Silnie oddziaływuje na wiele sfer życia równocześnie. Osobom zgaszonym lub wypalonym, potrzebującym energii, przywrócona zostaje pasja i chęć działania, a życie staje się prostsze i przyjemniejsze. Czyli noszenie tej biżuterii daje nam też bardzo dużo korzyści. Jest to materiał stal chirurgiczna, nie zawiera niklu i jest to dla mnie ważna informacja, bo ja na nikiel na przykład jestem uczulona. Szkoda, że nie jest to złoto, ale jest pozłacany, czy w takim kolorze złotym, który mi osobiście się bardzo podoba, więc ja pewnie zmienię sobie moją stałą biżuterię, której praktycznie nie ruszam i sobie pochodzę troszkę w tej nowej. Zestaw ten jest wart 145 zł i nie jestem teraz pewna, ale chyba był dodawany do pierwszych 100 pudełek. Kolejna rzecz z tego pudełka, na którą też się załapałam jako miłośniczka, są to perfumy Halloween Shot. I ja specjalnie poleciałam do Hebe sprawdzić sobie, jak te perfumy pachną. I ku mojemu zdziwieniu, bo ja jestem bardzo wybredna, ten zapach mi się bardzo podoba. Czuję w nim taką nutkę magii. Jest taki bardziej słodki ten zapach i taki, no, fascynujący. Także ja sobie go na pewno zostawię. Mamy tutaj 15 ml. Za wersję pełnowymiarową tych perfum zapłacilibyśmy 90 zł i znalazłoby się tam 30 ml. Tutaj mamy połowę z tego, czyli te perfumy są warte 45 zł. Kolejna rzecz z tego pudełka To peeling do rąk i do stóp firmy Melicare, Orange i Coconut. Perfekcyjnie wygładza i relaksuje. Tutaj są pewne mankamenty w składzie. Nie polecam Wam stosować w swojej pielęgnacji takich składników jak na przykład MIPA Laureth Sulfate, bo to będzie pochodna łagodniejsza trochę od SLS-u. Jest to substancja powierzchniowa, czynna, taka myjąca, może być wysuszająca. I zaraz obok niej jest Cocamide DEA. Cocamide DEA jest to amina, coś w stylu trietanolamin. Może znajdować się w składzie do 0,5% zawartości wszystkich składników. I ogólnie może być kancerogenna. Jeżeli wejdzie też w reakcję z innymi substancjami, mogą się wytworzyć nitrozaminy, które już są mutagenne, toksyczne i rakotwórcze, a także podrażniające. To też jest substancja powierzchniowo czynna, spieniająca, czyli mamy tutaj dwie takie substancje koło siebie, podobne do siebie, więc uważam, że o jedną tu jest za dużo. Ale ogólnie na kosmetyk patrząc, jest to scrub, czyli kosmetyk, który ma nam złuszczać naskórek za sprawą drobinek. Tutaj mamy też kawałki skórki z pomarańczy. Ja sobie tak przez folię sprawdziłam zapach i po prostu ja wiem, że ja się tutaj wyłamię ze swoich zasad i na pewno będę używać tego peelingu. Głównie chodzi o to, żeby nasza skóra, nasz organizm przewlekle nie był narażony na jakąś substancję toksyczną. No bo wiecie, Cocamidemea jest taką popularną substancją, nawet w mydłach do mycia rąk, w odżywkach do włosów, w szamponach, w maskach. Trzeba po prostu na niego uważać. Ale ja zrobię wyjątek od reguły i skuszę się, popełniając kosmetyczny błąd. W szkole taki zabieg z peelingiem, z maską na dłonie był bardzo popularny i ja go bardzo lubię, bo faktycznie jak się te ręce tak przepilinguje, przemasuje z 5-10 minut, to potem czuć Szybsze <laughs> krążenie tej krwi w rękach, dotlenienie tej skóry i wygładzenie. To jest przemiłe uczucie, także polecam wszystkim sobie spróbować tak przez 5-10 minut przemasować sobie ręce na tym peelingu, a potem użyć jakiejś dobrej maski, żeby odżywić nam fajnie już tą spilingowaną skórę. Mamy tutaj 320 gram, czyli dosyć sporo. Za peeling zapłacilibyśmy 60 zł. Kolejna rzecz z tego pudełka to Koi, eliksir nawilżający, roślinne komórki macierzyste, peptydy, kwas hialuronowy. Skład oczywiście czyściutki, godny polecenia, 30 ml. Stosować 1-2 razy dziennie na oczyszczoną skórę twarzy. Delikatnie wmasować, pozostawić do całkowitego wyschnięcia, następnie nałożyć krem. Za ten eliksir Koi dalibyśmy prawie 120 zł na bogato. Kolejna rzecz z tego pudełka. Firma Babo i mamy tutaj krem pod oczy przeciwzmarszczkowy. Ja się temu składowi przyjrzę, bo wiem, że w jakiejś wersji kremu do twarzy był mikroplastik czy polimer syntetyczny akrylowy, jak kto woli, więc sobie tutaj zerknę. Mamy tutaj w zupełności czysty skład, bez żadnych zbędnych, toksycznych substancji. Są tu delikatne konserwanty, fajne substancje też nawilżające i pobudzające, takie jak arabika, kawa. Mamy tutaj też oliwę z oliwek, pantenol, substancję nawilżającą, aloes. Naprawdę bardzo bogaty, fajny skład, podoba mi się. 15 ml i krem wart jest 140 zł za 15 ml. Wow! Kolejna rzecz z tego pudełka. Tym razem to tonik róża z maliną, łagodzi, nawilża, produkt wegański, firma Miobel. Mamy tutaj pojemność 100 ml. Skład znowu perfekcyjny, nic do zarzucenia. Rozpyl tonik bezpośrednio na twarz lub dłoni i wklep w skórę. Stosuj codziennie rano i wieczorem, zaraz po oczyszczeniu. Polecany do każdego typu skóry. I kosztuje ten tonik 54 zł. Kolejna rzecz z tego pudełka A tutaj mamy zapakowany krem w taki ładny woreczek prezentowy i jest to krem Salfeme, czy Salfem, Bionovum, krem przeciwzmarszczkowy, iluminacja. Kolejny krem przeciwzmarszczkowy. I tutaj tak samo mamy fajne substancje i jest tu też titanium dioxide, dosyć wysoko w składzie i co za jego sprawą idzie, ten krem będzie nam odbijał promienie UV. Także będzie miał funkcję też SPF-u, a nie wiem, czy to jest tutaj uwzględnione. Krem przeciwzmarszczkowy Iluminacja z linii Bionovum został opracowany przez nasz zespół technologów tak, aby rozświetlał, odżywiał, regenerował Twoją skórę i działał przeciwzmarszczkowo, zmniejszając obecne już zmarszczki, a także spowalniając dalszy proces starzenia się skóry. Czyli tak zapobiegawczo myślę, że ja jeszcze będąc przed 30 też już mogę używać. Nic mi tu nie zaszkodzi, bo substancji zbędnych, toksycznych tam nie ma. Naturalny pigment perłowy sprawia, że na powierzchni kremu widoczne są innowacyjne, piękne złote refleksy. O, proszę. Potem mamy kompleks mineralny i jest to właśnie magnez, cynk, wapń, miedź. Ale o tym, że będzie odbijał promienie słoneczne, to nie jest tu napisane. Ale tak będzie się działo, bo tak działa właśnie cynk oxide czy titanium dioxide, czyli tutaj jest dwutlenek tytanu. Stosuj rano i wieczorem. Krem może być połączony z bioliftingującym serum do twarzy Euforia, który należy używać przed nałożeniem kremu. Ok, myślę, że wszystko wyjaśniłam na temat tego kremu. Mamy tutaj 50 ml. Ważny do końca roku, a jego cena to 68 zł. Kolejna rzecz z tego pudełka. Probiotyczny krem nawilżający na dzień z beta-glukanem, kakadu i niacynamidem. No proszę, olejek jojoba, ekstrakty owocowe, roślinne, kawa arabika, kwas hialuronowy, sól kwasu hialuronowego, beta-karoten, skwalan. No wszystko w jak najlepszym porządku. Bardzo piękny skład. Po prostu jak na razie cudowne kosmetyki z wyższej półki. Nasz nawilżający krem na dzień Slab jest wart 99 zł za 50 ml i mamy tutaj wersję pełnowymiarową.
Kolejna rzecz z tego pudełka, firma BS Ecoserum w 97% naturalne i jest to ampułka z jadem pszczelim i miodem spadziowym. Prawdziwe dary natury, skład krótki, idealny. Też tu jest kofeina, pantenol, alantoina, pululan, gliceryna. Wszystko w jak najlepszym porządku. Odmłodzenie i nawilżenie. Naturalne serum przeciwzmarszczkowe BS w ampułkach to innowacyjna kombinacja miodu spadziowego i jadu pszczelego. Zastosowana kofeina pobudza mikrokrążenie, a apitoksyna odbudowuje komórki białkowe. Tworzy bardzo dobrą bazę pod makijaż. Ampułka jest o pojemności 5 ml, a jej wartość to 25 zł. Kolejna rzecz z tego pudełka to firma, do której jestem uprzedzona, czyli Laboratories Lierac Paris. Ale tutaj, jeżeli o skład chodzi, są tu oczywiście no, mikroplastiki tutaj z grubej rury, mogę wypowiedzieć to słowo, bo mamy tutaj polietylenę, czyli mikroplastik, także inne pochodne syntetyczne substancje, ale ogólnie Wam powiem, że jak na tą firmę jestem zaskoczona i wcale nie jest tak źle. Mikroplastiki i syntetyki to są takie substancje, które zostają na powierzchni, nie wnikają do naszego organizmu, więc w takich kosmetykach do makijażu jest mi to po prostu obojętne. Bardzo się cieszę, że jest to pomadka w moim ulubionym kolorze, takim pudrowym różu. Aż sobie otworzę, zobaczę. No, ona widać, że jest taka delikatna. Zaraz sobie też użyjemy, bo ja na pewno będę z niej korzystać. O, proszę, tak jakby w ogóle nic nie było. Taka wazelinka. Lekki, lekki, taki różowiutki kolor daje. Czyli będzie pewnie bardziej taką pełniła funkcję nawilżającą usta. Pomadka, czy nawet balsam do ust, jak tu jest napisane, wart jest 65 zł za 3 gramy. Kolejna rzecz z tego pudełka to firma SVR, olejek na noc wygładzający, 10-składnikowy, 30 ml, zrobiony we Francji. Same olejek, jest tu też w tym olej kokosowy, który bardzo dobrze na mnie działa. Olej jojoba.
Witamina E, olej sojowy, no i inne. Także to może być cudo, chociaż niekoniecznie dla mojej cery, bo przyznaję, że mnie takie oleiste rzeczy zapychają. Ale nie wszystkie oleje zapychają, dlatego przetestuję na pewno ten kosmetyk, który jest wart prawie 130 zł za 30 ml. Koi, regeneruje oraz intensywnie odżywia osłabioną skórę. Minimalistyczna i luksusowa, bardzo efektywna receptura zawiera tylko 10 składników, które zostały restrykcyjnie dobrane, aby spełnić potrzeby skóry nadwrażliwej. Olejek zawiera prawie 100% składników pochodzenia naturalnego i jest bardzo dobrze tolerowany, czyli właśnie dla skóry nadwrażliwej, czyli takiej atopowej, histerycznej, naczynkowej, jak najbardziej. Kolejna rzecz z tego pudełka to tusz do rzęs. Producent to Pixi. Tusz jest w 95% ze składników pochodzenia naturalnego i tu ma naprawdę takie wyszukane komponenty jak wosk z owoców sumaka jadowitego, wosk z nasion słonecznika, wosk z otrąb ryżowych, wosk z kwiatów rumianku marokańskiego oraz wosk z kwiatów róży. No, ten skład jest naprawdę godny podziwu. Ja nie wiem, jak oni stworzyli tusz do rzęs z tak dobrym składem. Po prostu do niczego tutaj się nie można przyczepić. Jest pięknie. Czyli ten tusz nie będzie tylko takim elementem upiększającym nasze oko, ale także pielęgnującym. Jest tutaj zapakowany, więc na razie nie otwieram. Poczekam, aż zużyję ten, który mam aktualnie i potem na pewno go przetestuję. Mamy tutaj 8,5 ml, a cena tego tuszu to 84 zł. Wow. Kolejna rzecz z tego pudełka. I w sumie dobrze, że mamy ją na końcu, bo tutaj już niestety tak przyjemnie nie będzie. Jest to czarna maska niby detoksykująca i rewitalizująca od dr Ireny Eris. Duże opakowanie. Jest to maska na dzień i na noc. I tak, no glinka w porządku. Potem mamy PEG 40, no czyli nie bardzo, bo to jest jednak maseczka, którą będziemy trzymać na twarzy troszkę dłużej, więc polietylen glikolowy może wyrządzić nam krzywdę w organizmie. Metylparaben. Szczególnie nie polecam parabenów kobietom w ciąży, Tak samo propylparaben. No więc to całkowicie skreśla ten kosmetyk z mojej pielęgnacji. Na pewno ja z tej maski nie skorzystam. Maska od dr Ireny Eris jest warta 99 zł za 50 ml. I mogę Was zapewnić, że ona na pewno nie będzie miała działania detoksykującego. No trudno, musiałam to powiedzieć, ale wychodzi na to, że to jest jedyna rzecz z tego pudełka, której ja nie zużyję, więc jestem bardzo zadowolona z tego pudełka. Jest prawdziwie, tak jak powiedziałam na początku, królewskie, królewska uczta. Po prostu można się delektować tymi kosmetykami. Ceny są bardzo spore. Są to kosmetyki z górnej półki. Mają bardzo ciekawe właśnie substancje aktywne. No po prostu nic, tylko iść i się pielęgnować. Mamy tutaj praktycznie kompleksową pielęgnację, bo i mamy tonik, i mamy jakieś oleje, mamy tusz, mamy kremy na dzień, na noc, mamy krem pod oczy, ja dostałam perfumy, dostałam <laughs> biżuterię. No to był jak los na loterii. Jestem mega zadowolona z tego pudełka. Cieszę się, że udało mi się złapać na tą full opcję i no było ostro, bo strona mi zgasła przy zakupie pierwszego pudełka. W sumie doszłam potem do tego, że mogłabym je opłacić później, ale się tak zestresowałam, że po prostu weszłam na tą stronę jeszcze raz i jeszcze raz kupiłam to pudełko i od razu za nie zapłaciłam. Z poprzedniego zrezygnowałam. Całe szczęście udało mi się załapać za drugim razem. To chyba, nie wiem, w ostatniej minucie, bo te pudełka na grupie miłośniczek rozeszły się w 8 minut. Do tej grupy można się dostać, jeżeli ktoś zakupił w Pure Beauty przynajmniej 5 pudełek. Wtedy może właśnie tam się zgłosić, zaaplikować, podać swojego maila i jeżeli spełnia warunki, dostanie się na grupę i będzie wiedział o różnych informacjach wcześniej i miał też specjalne jakieś fory, tak jak ja z tym, na przykład z tymi perfumami. No nic, na dziś to wszystko. Ja już kończę, bo nagrywam w nocy, jak dzieci śpią. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Trzymajcie się i do usłyszenia.